Hejka wszystkim, to Arabella Silentwater, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki szybciutki wstępik, yy, ale jeszcze najpierw intro, zanim wytłumaczę Wam, o co chodzi w dzisiejszym odcinku. Dobra, generalnie już jakiś czas temu nagrywałam taki film, w którym przebierałam się za postaci z bajek, ale dzisiaj przebierzemy się za postaci z filmów, e, bo nie wiem, czy to są bajki, bo to były w sumie takie seriale młodzieżowe, które ja oglądałam za dzieciaka, e, kiedy byłam o wiele młodsza. E, no i to były takie moje, że tak powiem, seriale takiego wczesnego dzieciństwa, e, a że teraz mamy maraton e, właśnie taki z okazji Dnia Dziecka, to stwierdziłam, że fajnie będzie też przebrać się za postacie z takich filmów, ale zrobimy to troszeczkę inaczej, bo będzie troszeczkę muzycznie, e, ale jak to wszystko będzie wyglądało, to zobaczycie już za chwilkę. E, koniecznie dajcie mi znać, czy podoba Wam się właśnie taki pomysł na takie odcinki, w których przebieram się za postaci z bajek, e, czy też z filmów. Dajcie mi koniecznie znać właśnie, czy taka forma Wam się podoba. A my już lecimy z filmem, także zapraszam Was serdecznie do oglądania.
Moc oceanu już nadchodzi i łączy się z najgłębszą częścią mnie. Sirenix druga fal mnie płodzi i nagle płynę aż po morza kres. Lecę prosto w górę, tak jak ptak i w głąb mórz nurkuję. Nadchodzi fala transformacji, silniejsza jestem w głębi wielkich mórz. Sirenix pełna inspiracji, a oceanów moc jest blisko tu. Już ocean bezkresny wewnątrz mnie, jak eliksir tajemny. Long live heaven so fun. We take what we want. There's so many ways to be wicked. With us, evil is gone. The right side of wrong. There's so many ways to be wicked.
Apple, apple, dip, dip, wanna try it, tick, tick, take a bite, come on, be bold, change the way the story starts.
Y si da vueltas, que ahí está todo, bajo mis pies en gravedad solo hay alas. Nunca hay que dudar, pues está prohibido nada. Cuando un sueño es real, solo hay alas. Todo vuelve a comenzar, juntos sin mirar atrás. Siempre sueña como yo, vive, tu destino es hoy. Sabes, puedes la verdad, es el latido de tu corazón. Sabes que no puedes escuchar junto al mío.
Ok, kochani, to już by było wszystko. Jeżeli taka forma, y, takiej, tej serii Wam się podoba, to koniecznie dajcie mi znać. Wiem, że nie wszystkie outfity wyszły mi dokładnie tak jak danych postaci, ale myślę, że w miarę vibe, y, tych postaci oddałam. I co? Ja już się z Wami żegnam i do usłyszenia. Pa!